Witam w kolejnej grze na kanale Distraint dwa. Jak ktoś oglądał poprzednią część, a jak nie, to zapraszam, żeby sobie przypomnieć. Zaczynamy drugą część Distraint dwa, zobaczymy, co się będzie działo. Nowa gra, tak. No, jaram się. Nazywam się Pierce. Za wszelką cenę chciałem zostać partnerem spółki McDay, Burton i Moore. W tym celu eksmitowałem nieszczęśników, którym powinęła się noga. Taką miałem pracę. Czasem stało się jasne, że to nie dla mnie. Widzicie, była pewna wdowa, urocza staruszka, nazywała się pani Godwin. Zająłem jej mieszkanie. Coś we mnie pękło. Nie miała do mnie o to żalu. Ale ja nigdy sobie nie wybaczyłem. Szczególnie gdy odeszła z tego świata. Ostatecznie straciłem wolę do życia. Włożyłem lufę strzelby do ust. Zdecydowałem, że skończę z tym wszystkim. Na zawsze. Oho, no i tutaj skończyliśmy. Prolog. Rozsądek. O, jesteśmy nim w niebie? Żeby tak? Wow. Gdzieś po drugiej stronie. Część pierwsza. Co się dzieje? E, aby kontynuować dialog. O! To teraz nie muszę sobie ten. Gdzie ja jestem? Ja? Nie powinienem istnieć. Nie powinno mnie już być. Hej! Czy ktokolwiek mnie słyszy? Nie rozumiem. Trzymaj shift, aby biec. O kurde, można biegać teraz. O! Nie, to może tam lepiej nie. O! A kim ty, ty jesteś? Jakiś podróżnik. Ty, ja może jestem w niebie odkupionym. Witam. Proszę pana. Naciśnij E dla, dla interakcji z obiektami, otoczeniami lub postaciami. A, okej. Czyli E. Przepraszam pana. Co to za miejsce i kim pan jest?
Jestem rozsądkiem. Niestety nie potrafię odpowiedzieć w zrozumiały dla ciebie sposób. Ale jestem twoim przewodnikiem, o ile mi pozwolisz. Moim przewodnikiem? Wysłuchaj mnie, proszę. Nie rozumiem. Jestem częścią ciebie. Jesteśmy połączeni. Rozsądek? Tak, wiem. Jak bardzo wydaje się to zagmatwane. Co to za miejsce? To pytanie, na które nie ma łatwej odpowiedzi. Nie umiem tego wytłumaczyć. Nie pojmuję już... Nie pojmuję. Już pociągałem za spust. Tak. Nie jestem pewny, czy będę potrafił ubrać w to słowa. Ale trafiłeś do miejsca, które nie istnieje bez powodu. Chciałem po prostu uciec. Nie umiałem już ze sobą żyć. Dlaczego tu jestem? Cóż. Widzisz, istnieje jeszcze wiele rzeczy, których powinieneś doświadczyć. Musisz poznać, jak wybaczyć samemu sobie. Nie wiem, czy mi się uda. W obecnym stanie byłoby to trudne. Ale możesz mi zaufać. Zrozum, że musisz na nowo odnaleźć siebie. Musisz odzyskać nadzieję. To jedyny sposób na uleczenie ran. Czemu nadzieja jest na zielono? Hmm. Zapamiętajmy to. To wszystko wydaje się takie przytłaczające. Proszę, odnajdź nadzieję, a wszystko się odmieni. Chyba, chyba mogę spróbować. Tyl- tylko o to, tylko o tyle cię proszę. Niebawem spotkamy się ponownie. Okej. Dziękuję. Sumienie. Tam, gdzie wszystko się zaczęło. O, czyli wracamy do naszego apartamentu. Zapukaj. Przepraszam. Zastałem kogoś? Halo? Próbuję trochę miksować te głosy, nie? Czy mogę prosić o otwarcie drzwi? Hej! Oho. Wow! Co u diabła?
What the fuck? Halo? Co się odwala? Ja nie byłem aż pazerny taki na kasę. Nieprawda. Dobra, może do windy mam wsiąść. O! O, i teraz się otwarły te, te drzwi. To byłem ja sprzed kilku lat. Wiemy, Pierce, wiemy. Wejdź. Czerwone spojrzenie, część pierwsza. Badaj. Eee, jeszcze chwilę temu było tu przejście. A no w sumie racja, teraz jest regał z książkami. Dlaczego tu jestem? Czy ja umarłem? Czy może ja żyję? Distraint dwa nie zapisuje automatycznego stanu gry. Aby to zrobić, użyj tego. Okej. To zapiszmy sobie, nie? Zapisałem grę, cokolwiek to znaczy. Burzenie czwartej ściany. Dobra, wejdźmy najpierw tutaj z tym graffiti, co jest. Nic z tego, zamknięte. A co jakbym... A dobra, nieważne. Wejdźmy tutaj. Okej. Ciepło i chłód. Zawsze lubiłem siedzieć przy ognisku. He? Co to? Coś, co raczej nie powinno znaleźć się przy kominku. Kominku. Może uda mi się to czymś wygrzebać. Tutaj jest nawet taka ikonka na drzwiach, że tam jest zapis. Chyba że to nie tu, bo to też jest ikonka. Tutaj jest toaleta. Możemy coś wygrzebać z ogniska. Kryj się? Nie taka poetycka łazienka. Zbadaj. Stara i brudna pralka. Brakuje pokrętła. Zbadaj. Rany, ten prysznic to praktycznie sama rdza. Bez problemu wyrwę z niego rurę. Nice. Znalazłeś przedmiot. Aby, żeby użyć przedmiotu, wybierz go wciskając W. Aha. Kiedy już wybierzesz, możesz spróbować użyć go wciskając E. Aha, okej. Możesz również sprawdzić, jakie posiadasz przedmioty, wciskając spację. No, przerdzewiała rurka, to wiemy. Czyli wchodzimy tutaj. Idziemy do tego paleniska i coś wygrzebiemy, nie? Dobra, Pierce, róbmy to. O!
Wejść. Co to u cholery jest? Wygląda jak pokrętło od pralki. O! Aha. No nie, tu nie miało być potworów. He? Czy ja dobrze widzę, czy coś poruszyło się w cieniu? Tak, dobrze widzisz, Pierce. Coś się poruszyło w cieniu. Też nie jestem z tego powodu jakoś zadowolony. Ale wiem, że jak pewnie zrobię to, to będę musiał się skryć w szafie. Ciekawe, czy będzie pasować. Wciśnij S, wciśnij i przytrzymaj W lub S, aby obrócić pokrętło. A. Kuźwa. Dobra. To tak o. Tu. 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 Może do tyłu? Tak, brawo. No i proszę. Poczekam, aż skończy. Oho. Cholera. Co to był za dźwięk? Szybko muszę się schować. Twór strachu, część druga. What the fuck? Odejdź. Wygląda jak skrzyżowanie żyrafy z jakimś diabłem. Chyba już mogę wyjść. Pierce? Boże, co to było? O co tu chodzi? Zobaczymy. Kostka lodu? Skądś to znam. Coś jest w środku tej kostki. Ty, kurde, w pierwszej części też było coś z kostką lodu chyba, nie? Czy, czy źle mi się wydaje? Dobra, chodźmy do ogniska i roz, roztopmy tą kostkę. Kostka lodu. Powinna się zaraz stopić. Dobra. Zabierzmy, co tam jest. Klucz! To było... Coś w niej było. Nie, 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 nie. Wejść. To klucz, ale do czego? Znalazłeś przedmiot.
Źródło ognia. Hmm, widzę coś za kanapą. Może uda mi się ją przesunąć. Okej, co to jest? Co to jest u diabła? Muszę to zobaczyć z bliska. Wciśnij S, aby wybrać inny element. Wciśnij A, aby wrócić element. A. Chyba brakuje jednego elementu. Okej, czyli stąd musimy wyjść. Shift, aby zostawić łamigłówkę. Okej, czyli teraz musimy iść do pokoju z zapisem. Pobiegnijmy. Od razu sobie zapiszmy. I otwórzmy... Zapisałem grę. Dobrze. Teraz otwórzmy te drzwi. Już, otwarte. Okej. Ochrany. Dokąd ja w ogóle idę? Nie, może tam lepiej nie. Chyba trzeba tam wejść. Jak nie, to zdechnę i tyle. Jolo. What the fuck? Rozmawiaj, kto ty jesteś? Bu! Próbowałeś się mnie, po... mnie pozbyć, hmm? Przepraszam, chyba się nie znamy. Hmm? To ja, twój stary kumpel, chciwość! O kuźwa. Dalej powiesz, że mnie nie znasz? Chciwość? Czego ode mnie chcesz? Hmm. Chcę, żebyś... Chcę, żebyś o mnie nie zapomniał. Potrzebujesz mnie i mej bezwzględności. Jakbyś mógł cokolwiek beze mnie osiągnąć, hmm? Posłuchaj, nie bez przyczyny próbowałem się zmienić. Może by mi się nie powiodło bez ciebie, ale... Może wiódłbym lepsze życie. Hmm, lepsze życie? Ty głupcze! Dostałeś to, na co sobie zasłużyłeś. Powinieneś był trzymać się mnie i miałbyś wszystko. Ale mo- może nie jest za późno. Tak? Mam zamęt w głowie. Posłuchaj. Razem możemy... To jest. <gasps> Sumienie! Chciwość! Znowu próbujesz stwarzać problemy. Ha! Rozsądek. A, rozsądek, sorry. Nie jesteś tu mile widziany. Milcz!
Pierce, wybacz, że przerywam w ten sposób. Posłuchaj mnie. To prawda, że pomógł ci osiągnąć twoje cele. Ale byłeś młody. Wciąż jesteś młody. Czy wiedziałeś, czego naprawdę chcesz? Pewnie, że wiedział. Ty wiedziałeś, ja wiedziałem, wszyscy wiedzieli. On potrzebuje tak samo mnie, jak i ciebie. Ty nie, temu nie zaprzeczysz. Tylko ja go napędzam. Ktoś inny... Kto inny, jeśli nie ja. Tak, masz w tym trochę racji. Ale może jedyne, czego on potrzebuje, to nowy kierunek. Hmm? Musisz mi zaufać. Idź i obudź nadzieję, tylko nadzieja może ci pomóc. Czekaj, nie słuchaj tych bzdur. Nadzieja, czyli pewnie kolejne moje jakieś te. Co to było u cholery? Nadzieja, chciwość, rozsądek. Oho. O! O, jest T T. Mam za krótkie nogi, nie mam siły, żebym tego dosięgnął. No to mamy przecież rurkę. Rureczka i pompa. Weźmy. No i wiemy, gdzie już to będzie pasować. Co to ma być? Mam przeczucie, że będę tego potrzebował. No będziesz potrzebował, Pierce, bo już wiem, gdzie to idzie. Dobra jest gra, nie? Widzę, że druga część jest bardziej tak... Czerwone spojrzenie, część pierwsza. Co to jest? Okej. Napisałem postęp, cokolwiek to znaczy. Teraz musimy iść tutaj. Teraz tutaj. I rozwiązać tą zagadkę. Która nie wydaje się za trudna. Pierścień. Okej. Pasuje jak ulał. Okej. Najpierw obróćmy to. Pewnie będzie tak. Albo tak. To będzie chyba... Czekaj, bo na razie nic mi nie pasuje. To jest na pewno dobrze, to też. O! Nie jest dobrze? Może w inną stronę.
Tak? Nie, chyba nie, bo tu jest pokazane, że jakby górą. Okej, to musi, to, to musi być na dole. Tak, tak jest pokazane, no. Na, tam, na tym. To tak. O, dobra, jest. Zrobione, chyba. I co dalej? No pewnie jak stąd wyjdę, to coś się stanie, nie? To może być innego. Ciepło i chłód. O, już nie ma kominka. Dobra, zapiszmy. No i dobra, co teraz? Eee, jeszcze chwilę temu było tu przejście. To nie tutaj. Tu coś? Mam wrócić do W C. Chyba mam wrócić do W C? Też nie wiem, zaraz sprawdzimy. Tu już byłem. Nie, no nic tu nie ma. Czym mi, w czym mi pomógł ten ogień? No zgasiłem, zgasiłem tam ogień. To możliwe, że muszę coś przy tym ognisku zrobić. Nagle zgasł płomień w kominku. Dlaczego? Tu nic nie ma, nie, nie ma sensu. Co to wszystko ma znaczyć? Aha. No to super. Błagam cię, nie podchodź! Nie podchodź bliżej! Może to jest nadzieja skażona? Odejdź ode mnie, proszę! Kuźwa. Complete prolog. A to był prolog. Rozdział pierwszy. Męka. Dobrze, to jak to był prolog, to widzimy się w kolejnym odcinku, czyli w rozdziale pierwszym. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.